To jest Wielki Podcast Maturalny. Twoje źródło wiedzy o maturze. Darmowe notatki do matury wysyłamy w każdy poniedziałek o godzinie 19. Zapisz się bezpłatnie na www.wielkapowtórkamaturalna.pl/podcast.
Dzisiaj streszczenie utworu Moliera Skąpiec. A ja nazywam się Marta Zdanowska. Jestem nauczycielem oraz egzaminatorem. Zapraszam. Molière w komedii Skąpiec przedstawia historię paryskiego mieszczanina Harpagona, człowieka owładniętego obsesją gromadzenia pieniędzy, który przedkłada majątek nad szczęście własnych dzieci. Utwór ukazuje konflikt między pokoleniami, miłość młodych i chciwość starego ojca, prowadząc do serii zabawnych, ale i dramatycznych wydarzeń. Akt pierwszy. Akcja rozpoczyna się od ujawnienia sekretnego związku Elizy, córki Harpagona, z młodzieńcem o imieniu Walery. Młodzi zakochali się w sobie po tym, jak Walery uratował Elizę przed utonięciem. Aby być blisko ukochanej i zdobyć przychylność jej ojca, Walery zatrudnia się w domu Harpagona jako służący, ukrywając swoje prawdziwe nazwisko i pochodzenie. Tymczasem Kleant, brat Elizy, zwierza się siostrze ze swojej miłości do Marianny, dziewczyny mieszkającej w sąsiedztwie. Marzy o uwolnieniu się spod tyranii ojca, który kontroluje każdy aspekt życia swoich dzieci. Harpagon pojawia się, mrucząc pod nosem i szukając miejsca na ukrycie szkatułki z 10 000 talarów, które odzyskał od dłużnika. Jego obsesja na punkcie pieniędzy jest tak silna, że nie ufa nikomu i ukrywa skarb w ogrodzie. Wkrótce Harpagon ogłasza swoje matrymonialne plany. Sam chce poślubić Mariannę, Klinta ożenić z bogatą wdową, a Elizę wydać za starszego szlachcica Anselma, który nie wymaga posagu. Walery, chcąc zyskać przychylność Harpagona, udaje entuzjazm wobec tych absurdalnych pomysłów, choć w rzeczywistości są one sprzeczne z uczuciami młodych. Akt drugi. Kleant, nie mogąc liczyć na pomoc ojca, próbuje zdobyć pieniądze na własną rękę. Strzałka, jego służący, informuje go o lichwiarskiej pożyczce, którą udało się zorganizować. Kiedy pojawia się pośrednik Simon, okazuje się, że pożyczkodawcą jest sam Harpagon, który nieświadomie próbował zarobić na własnym synu.
Na scenie pojawia się Frozyna, kobieta zajmująca się kojarzeniem małżeństw. Liczy na zysk z angażowania związku Harpagona z Marianną. Wychwala dziewczynę, podkreślając jej rzekomą słabość do starszych mężczyzn i skromne potrzeby finansowe, co miałoby przekonać skąpca do ślubu. Mimo jej wysiłków Harpagon nie chce zapłacić za pomoc, co wzbudza w Frozynie frustrację. Akt trzeci. Przygotowania do kolacji zaręczynowej Harpagona z Marianną trwają. Jakub, kucharz i woźnica, wyraża swoje niezadowolenie z traktowania przez Harpagona i ujawnia, że ludzie śmieją się z jego skąpstwa. W nagrodę za szczerość Harpagon obija Jakuba kijami. Rozzłoszczony Jakub prowokuje Walerego i od niego również dostaje porcję kijów. Gdy Marianna przybywa z Frozyną, Harpagon, przekonany o jej upodobaniach, zakłada okulary, by wyglądać starzej. Kleant wykorzystuje okazję, by wyznać Mariannie miłość. Pod pozorem przemawiania w imieniu ojca wręcza jej pierścień zdjęty z jego palca, co jest symbolicznym gestem oddania. Akt czwarty. Frozyna, rozczarowana skąpstwem Harpagona, postanawia się zemścić. Wymyśla intrygę, która ma doprowadzić do rezygnacji Harpagona z Marianny i przekazania jej Klintowi. Harpagon, podejrzewając coś, podstępem wydobywa od syna prawdę o jego uczuciach. Dochodzi do gwałtownej kłótni, po której Harpagon wydziedzicza Klinta i przeklina go. W międzyczasie Strzałka odnajduje szkatułkę z pieniędzmi Harpagona i przekazuje ją Klintowi. Gdy Harpagon odkrywa jej brak, wpada w szaleńczą rozpacz, przekonany, że został okradziony. Jego reakcja jest tak dramatyczna, że zapomina o wszystkim poza utratą majątku. Akt piąty. Jakub, chcąc się zemścić za wcześniejsze upokorzenie, kieruje podejrzenie o kradzież na Walerego. Ten, zaskoczony oskarżeniem, przyznaje się do kradzieży, ale nie pieniędzy, lecz serca Elizy. Wyjawia prawdę o ich potajemnym kontrakcie małżeńskim. Na scenie pojawia się Anselm, który w rozmowie z Walerym odkrywa, że jest jego zaginionym ojcem, a Marianna jego córką. Rodzina, rozdzielona przez dramatyczne wydarzenia, odnajduje się po latach w Paryżu.
Anselm, szczęśliwy z odnalezienia dzieci, namawia Harpagona do zgody na małżeństwa Elizy z Walerym i Klinta z Marianną. Ostatecznym argumentem jest szkatułka z pieniędzmi. Klint obiecuje ją oddać ojcu, jeśli ten zgodzi się na śluby. Harpagon przystaje na warunki, ale zastrzega, że Anselm ma pokryć koszty obu wesel, co pokazuje, że nawet w chwili szczęścia Harpagon nie potrafi porzucić swojej chciwości. Podsumowując, Skąpiec to błyskotliwa komedia, która w satyryczny sposób ukazuje zgubne skutki skąpstwa i obsesji na punkcie pieniędzy. Molière przedstawia konflikt między uczuciem a interesem, młodością a starością, szczerością a obłudą. Postać Harpagona, choć przerysowana, jest symbolem ludzkiej chciwości, która prowadzi do samotności i śmieszności. Dzięki licznym intrygom, pomyłkom i zaskakującym zwrotom akcji utwór bawi, ale też skłania do refleksji nad wartością miłości, rodziny i uczciwości. Tyle dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.